Kilka takich ważnych myśli, jak pomagać ludziom uzależnionym, jak im głosić Ewangelię. Taką jedną, na taką jedną rzecz chcę zwrócić uwagę. Są takie ośrodki, które pomagają ludziom uzależnionym. Ja na przykład byłem parę lat temu w takim ośrodku w Łękini, to jest na północy Polski, to jest ośrodek działający w ramach Teen Challenge. Teen Challenge to jest taka międzynarodowa służba założona przez John, przez, przepraszam, Davida Wilkersona, <clears throat> takiego znanego pastora, on już nie żyje. W każdym bądź razie to jest taki duży ośrodek, ale taką cechą charakterystyczną tego ośrodka, chrześcijański oczywiście ośrodek, taką cechą charakterystyczną tego ośrodka, zresztą innych też, tak, tak na dobrą sprawę to w świeckich ośrodkach też coś takiego obowiązuje, że jeżeli wchodzisz tam, jeżeli decydujesz się tam być, bo chcesz wyjść z nałogu, zależy ci, to musisz ich słuchać i musisz się im podporządkować. Tak? To jest w ogóle żelazna zasada. Gdziekolwiek byś nie poszedł, to musisz się temu podporządkować. Mega ważna rzecz. Nie możesz sobie, nawet ten chrześcijański dom dla bezdomnych tutaj w, w Krakowie, też jak tam wchodzisz i chcesz tam mieszkać, jak, jak jesteś bezdomnym, są pewne żelazne zasady. Jeżeli ci się nie podoba, to idź stamtąd. Nikt cię tam na siłę nie, e, nikt tam nikogo na siłę nie trzyma. Jak nie chcesz się podporządkować zasadom, to nie musisz tam być. Tak? Wystarczy, że się ktoś napije pół piwa, wyczują to i wypad. Wypad na, na bruk. Człowiek, człowiek ląduje na, na bruku. Jak chcesz tam być, rano i wieczorem nabożeństwo, modlitwa, słowo, musisz być. Chyba że idziesz do pracy. Tak? Jak ci się nie podoba, no to dobrze, no to nie musisz, ale do widzenia. Tak? Normalne, żelazne zasady. I teraz o co chodzi? To pokazuje, komu zależy, a komu nie. Bo jest mnóstwo ludzi uzależnionych, którzy chcieliby przestać pić, chcieliby przestać ćpać, tak? Ale to jest, wiecie, takie fajnie by było. Natomiast tylko niektórzy są w stanie naprawdę, tylko niektórym naprawdę zależy. I tak naprawdę tylko ci są w stanie wyjść z tego nałogu. I teraz nie mówię tylko o takich, o takich metodach świeckich pomocy ludziom uzależnionym, bo jeżeli głosimy Ewangelię, zasada jest taka sama. Chrystus umarł za nich, tak, ich grzechy mogą być przebaczone, mogą być uwolnieni od tego nałogu, ale jeżeli chcą tego, muszą się podporządkować. Tak? Muszą zacząć robić pewne konkretne rzeczy, tak, żeby wyjść z tego nałogu. Tak? Bo o ile nawraca się człowiek, który Wiecie, normalny człowiek, który jakby, któremu życie nie, jakby, któremu życiu nie zagraża niebezpieczeństwo, to okej, on się nawróci i teraz, czy on będzie taki na maksa od razu pójdzie za Bogiem, czy się będzie trochę rozpędzał, to jego życie nie jest zagrożone, tak? Ale już człowieka, który na przykład był lata na ulicy, tak? Przez na przykład picie albo ćpanie, tak? Jego życie wi- tak naprawdę wisi na włosku, co nie? I teraz co my robimy? Bierzemy kogoś takiego, tak? Tłumaczymy mu Ewangelię. Z Jezusem jest tak, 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 tak i tak. Chcesz to, nauczymy cię robić tego, nauczymy cię robić tego i będziesz od tego wolny. Tak? Stawiamy warunki na podstawie Bożego Słowa, na podstawie Bożych obietnic, na podstawie Ewangelii, tak? Mówimy do człowieka, pomogę ci, ale musisz mnie słuchać. Musisz robić to, co ja do ciebie mówię. Tak? I się wtedy okazuje, komu naprawdę zależy, a komu nie zależy. Czy ja cię zmuszam? Nie, nie zmuszam cię, bo przecież możesz się nie zgodzić. Ale jak chcesz się zgodzić, to masz mnie słuchać. Tak? Normalna zasada w ogóle w, w Biblii na wiele różnych sposobów jest to pokazane. W Ewangelii Łukasza Piotr mówi coś takiego do Jezusa. My zostawiliśmy wszystko, co mieliśmy i poszliśmy za Tobą. Co z tego będziemy mieć? Tak? I tam Jezus mu odpowiada, co, co, co Piotr będzie z tego miał, ale Piotr powiedział taką pewną cechę charakterystyczną apostołów, tak? Że był taki jeden, e, był taki jeden, jakby był jeden z kluczy, który sprawił, że oni się nadawali, żeby pójść za Jezusem. Tak? I tym kluczem było to, że byli w stanie zostawić wszystko, co mieli. Czy Jezus chodził i zmuszał ludzi do pójścia za Nim? Nie. Ale jak chcesz iść za mną, to zostaw wszystko. <laughs> Co nie? W liście do Koryntian w jedenastym rozdziale apostoł Paweł mówi tak. Bądźcie naśladowcami moimi, jak i ja jestem naśladowcą Jezusa. Tak? Naśladuj mnie, rób to, co ja robię. A zobaczysz, że twoje życie, jakby w twoim życiu będzie się działo wszystko to, co jest opisane w Biblii. Wszystkie te obietnice, zasady Nowego Przymierza, to wszystko tak jak działa w moim życiu, tak samo będzie działać w twoim życiu. Tak? A więc jakby mówimy człowiekowi prawdę, mówimy człowiekowi Ewangelię i mówimy mu w bardzo pewny sposób i zdecydowany, pomogę ci pod warunkiem, że co? Że będziesz mnie słuchał.
Zwłaszcza do ludzi, którzy mają problemy, zwłaszcza do ludzi, którzy na przykład e, mm, są w jakiś sposób, nie wiem, uzależnieni, zdemonizowani i tak dalej. Mogę ci pomóc, ale musisz mnie słuchać. Inaczej nie da rady. Tak? I teraz, co jest naszym celem? Naszym celem nie jest to, żeby, e, może tak, mm, naszym celem jest to, żeby tego człowieka nauczyć, e, nauczyć jakby takiego życia, w którym on będzie ufał Jezusowi. Tak? A więc to się wiąże z tym, że ten człowiek potrzebuje poznać pewne Boże zasady. Tak? Ten człowiek potrzebuje się nauczyć modlić we właściwy sposób. Tak? Ten człowiek potrzebuje uświadomić sobie na przykład, że ma autorytet dany mu od Boga, jeśli się już narodził na nowo. Tak? Ten człowiek musi wiedzieć, że jest w stanie odeprzeć od, od swojego życia nałóg czy opresję demoniczną. Tak? I on to musi wiedzieć. Jak chce być wolny, to musi ro- zacząć robić pewne rzeczy. Tak? Przecież to nie jest tak, że chrześcijaństwo czy Kościół to jest sklep, że wchodzę i sobie wybieram. Tak? Chcę, żeby twoje życie było uratowane, to słuchaj, co do ciebie mówię. Jak nie, no to nie. To droga wolna. Tak samo powiedzą, tak samo temu człowiekowi powiedzą w każdym innym ośrodku. Nie chcesz tu być, to idź stąd. Chcesz pić, no to idź pić. A chcesz tu być, musisz się podporządkować. Tak? I chrześcijaństwo jest dokładnie takie samo. Przecież Słowo Boże, zobaczcie, cały świat jest utrzymywany przez Słowo Boga. Tak? Wszystko. W psalmie jest napisane, że Bóg wywyższył swoje imię i swoje słowo ponad wszystko inne. Tak? Jest, to jest, słowo jest święte, jest nienaruszalne. Jezus powiedział, że ani jedna jota, czyli ani jeden znak interpunkcyjny ze słowa, z prawa, które ja powiedziałem, nie będzie zmienione. Tak? Czyli Jezus mówił o pewnych zasadach w, w, w życiu duchowym, o pewnych zasadach w życiu z Nim, tak? I tam nie będzie nic zmienione. Nikt nie jest w stanie tego zmienić, nikt nie jest w stanie tego naruszyć. Albo się ktoś podporządkuje, albo się nie podporządkuje. Po prostu. I człowiek musi być konfrontowany, jakby potrzebujemy mu głosić i potrzebujemy wymagać od niego, żeby on zrobił pewne kroki. Tak? I to też będzie pokazywało, na ile temu człowiekowi zależy. I on może upadać, może przychodzić co jakiś czas, że o, znowu zapiłem, o, znowu zaćpałem, tak? Ale jeśli w tym człowieku będzie widać taką prawidłową postawę, to prędzej czy później taką postawę, w którym on naprawdę chce Jezusa, naprawdę chce być wolny, naprawdę chce podporządkować swoje życie Bogu, to on musi być uwolniony. Może raz zapić, drugi, trzeci, może nawet dziesiąty, tak? Ale jeśli dalej to pragnienie w nim jest, że on chce, to on będzie wolny prędzej czy później. Upadek nie jest ważny. Ważne, jak ten człowiek podchodzi do upadku. Czy się podda, czy się nie podda. Okay? I to jest mega ważna rzecz. I jak usługujecie ludziom, głosicie takim ludziom Ewangelię, to nie bójcie się jakby być takim, być takim twardym i takim zasadniczym, bo to jest dobrze dla tych ludzi. Zobaczcie, jak, jak postępują rodzice. Przecież każdy kochający dziecko rodzic, jak widzi, że to dziecko zaczyna robić jakieś głupoty, może jakieś niebezpieczne rzeczy, no to nie mówimy wtedy, no ale Franiu to tak może byś trochę zwolnił, co nie? Reagujemy ostro, bo wiemy, że na przykład życie albo zdrowie tego dziecka jest zagrożone, tak? Ty jako rodzic wiesz, że musisz teraz w jakiś sposób e, nałożyć ramę temu dziecku dla jego bezpieczeństwa, tak? I teraz my potrzebujemy być takimi, jakby w nas potrzebuje być taka, e, potrzebujemy zrodzić, jeśli ktoś tego nie ma, to zrodzić sobie taką mentalność rodzica, że osobie, której głoszę, osoba, która przychodzi z problemami, okej, ja będę dla ciebie rodzicem, słuchaj mnie, a będzie dobrze. Okej? I dajemy takim ludziom proste rzeczy. No bo zobaczcie, e, każdy z nas zna Ewangelię, tak? Doświadczamy na różnym pułapie e, e, ponadnaturalnych, ponadnaturalnych jakby błogosławieństw i łaski od Boga, tak? Ale dlaczego? No dlatego, że poświęciłeś czas w ogóle na zapoznanie się z Ewangelią, zgodziłeś się z Ewangelią, zgodziłeś się ze Słowem Bożym, tak? Poświęciłeś na to czas. A teraz przychodzi do ciebie człowiek, ty mu mówisz, ale okej, to czyli przeczytaj sobie tą książeczkę, naucz się jej, zrozum, o co tam chodzi, albo przeczytaj, albo przesłuchaj sobie kilka nauczań, najlepiej po kilka razy, żebyś zrozumiał, o co w ogóle chodzi z Ewangelią, co nie? I człowiek do ciebie mówi, a ja nie, jakoś nie czuję tego, albo tego nie potrzebuję. Ja się nawróciłem do Jezusa, żyję z Jezusem. No jak? Jak ty żyjesz z Jezusem? Życie z Jezusem jest na podstawie Jego prawd. Tak? Opiera się o prawdy, które On powiedział. Więc jak ty nie znasz tych prawd, to jak ty chcesz żyć z Jezusem? Tak? To są, to są bzdury. I teraz, jeżeli w moim życiu y, zaznajomienie się z Ewangelią sprawiło, że ja mogłem zacząć stosować tą Ewangelię i widziałem efekt, no to w życiu tej osoby musi się zadziać dokładnie taka sama rzecz. Przede wszystkim on musi w ogóle poznać Ewangelię, tak? To jest normalne, w ogóle prymitywnie prosta rzecz. Ja myślę, że to jest tak proste, że nie wiem, trzeba mieć bardzo pokrętną religijną głowę, żeby, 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 żeby chcieć to w jakiś sposób zanegować.
A więc dajemy ludziom pewne konkretne zadania, tak? Zrób to. Jak zrobi, okej, to znaczy, że, to znaczy, że, to znaczy, że ci ufa, tak? Później zrobi jeszcze jedną rzecz i później ten człowiek odkryje, aha, że coś działa, tak? Okej, mówię coś, e, jakby słucham tego człowieka mm, i widzę, że to przekłada się na moje życie. To raczej nie będzie widoczne po jednym czy po dwóch dniach, ale jeżeli ten człowiek będzie cię słuchał, to w perspektywie wielu dni, tak, tygodni zauważy zmianę. Nawet myślę, że kwestia paru tygodni, jak ktoś zacznie e, tak na poważnie do tego podejdzie i skupi się na tym, to jest w stanie nawet w przeciągu kilku dni, kilku tygodni e, zobaczyć zmianę, a nawet bardzo często jest tak, że ty pomodlisz się o danego człowieka i już coś odejdzie od niego, albo będzie uwolniony i to przecież masę przypadków takich jest w naszej służbie, albo ktoś będzie z czegoś uzdrowiony, albo z czegoś będzie uwolniony i to już jest dla niego taki haczyk. Zobacz, Bóg to dla ciebie zrobił. Miałeś to, a już tego nie masz. Czułeś się tak, a już to od ciebie odeszło, bo to był demon, który sprawiał, że tak się czułeś. To nie? I ten człowiek ma już takie coś, aha, faktycznie działo się to i to po prostu ode mnie odeszło, czyli ten człowiek mi pomógł, czyli ten człowiek chyba chce mi pomóc. Skoro coś było złego, a teraz już tego nie ma, no to chyba ten człowiek chce mi pomóc. Więc e, oczekujemy od tych ludzi, że nam zaufają, ponieważ my chcemy im pomóc, tak? To powinni nam zaufać. Jeśli nam ufają, to mają robić to, co my im powiemy. Po prostu. E, a jeszcze a propos mm, właśnie ludzi uzależnionych, to jest też coś takiego, że często dla człowieka, który pije, pije przez dłuższy okres czasu, czy ćpa, pra, praktycznie zawsze, nie wiem, Justyna, ty może nawet będziesz mogła coś więcej powiedzieć, ale z mojej wiedzy wynika, że praktycznie zawsze jakby nałóg jest tylko jednym z problemów, że, przy, że nałogowi bardzo często towarzyszą jakby inne grzechy, tak, i zaburzenia duszy człowieka. Tak? Praktycznie każdy alkoholik jest kłamcą. Praktycznie każdy alkoholik jest manipulantem. Oni mają skłonność wręcz, żeby, żeby też, też na przykład, też na przykład ludzie uzależnieni mają, mają silne wyparcie. Czyli mówisz coś, rzecz bardzo oczywistą, tak, dla zwykłego człowieka, a on jest w stanie zaprzeczyć najbardziej podstawowym rzeczom. Bo on musiał, w jakiś, przez to, że zaczął pić albo ćpać, on musiał sobie jakoś wytłumaczyć, dlaczego to robi. Musiał się sam przed sobą usprawiedliwić, tak?
Musiał się usprawiedliwić przed sobą, musiał się też usprawiedliwiać przed ludźmi, tak? Przed ludźmi, przed na przykład pracodawcą, przed ludźmi w pracy, przed rodziną, przed współmałżonkiem. Człowiek, który zaczyna ćpać albo przed rodzicami, musi się w jakiś sposób usprawiedliwić i podać powód, dlaczego to robi. Tak? Tak, tak, tak człowiek jest skonstruowany, musi to zrobić. Tak? I dlatego, e, dlatego tacy ludzie bardzo często e, obwiniają innych ludzi, oskarżają. Tak? My nieraz jakby byliśmy świadkami, nawet te też jakby w sumie do, doświadczyliśmy tego, że komuś pomogliśmy, poświęciliśmy komuś dużo czasu, a ta osoba nas oskarżyła. Tak? Oskarżyła nas o coś, że, że w jakiś sposób ją na przykład źle potraktowaliśmy. Dlaczego? Bo ta osoba dalej chciała być w swoim nałogu, my jej chcieliśmy pomóc, ale ona przez to, że chciała dalej być w swoim nałogu, musiała sobie wytłumaczyć, dlaczego już chce się od nas odsunąć. Więc sobie musiała wymyślić powód, dlaczego już nie chce mieć z nami nic wspólnego. A prawdziwym powodem jest to, że ten człowiek dalej chce ćpać albo pić. Więc to bardzo często są ludzie, którzy kłamią, manipulują i na przykład dla mnie to jest normalne i takie często stosowane, że po, po rozmowie z kimś takim, kto ma ogromne zamieszanie, kto chodzi w takich duchach manipulacji, kto na przykład ma problem, taki wyraźny, poważny problem z alkoholem, że ja się muszę, że ja, ja muszę na przykład nad sobą związywać i przeklinać duchy czarów. Wczoraj na przykład musiałem coś takiego zrobić i realnie poczułem, dostałem kilka es em esów, tak, od jednej osoby uzależnionej. I te es em esy były tak skonstruowane, żeby wzbudzić we mnie poczucie winy, ciekawość, zainteresowanie tym człowiekiem, co nie? Ja musiałem pomodlić się, musiałem iść do pokoju na kilka minut, pomodlić się, żeby strzepnąć z siebie ten w ogóle ten, ten taki duchowy ciężar. I to po prostu odeszło ode mnie. Wyszedłem z tego pokoju po pięciu minutach jakby z innym stanem świadomości. Więc e, dlaczego o, o tym mówię? No bo jeśli się pomaga takiej osobie uzależnionej, to ona może chcieć oskarżać ciebie, mimo że, mu, że, jej, że jej pomagasz, tak? Może chcieć ciebie oskarżać, może cię kłamać, tak? Może przed tobą udawać e, kogoś innego niż jest naprawdę, tak? Może chcieć bardzo, e, często jest tak, że może chcieć e, zaabsorbować swój czas. Często tak ludzie uzależnieni mają, że robią coś, żebyś ty interesował się ich życiem. I trzeba takiej mądrości i takiego jakby umieć zobaczyć ten balans, na ile jesteś w stanie i chcesz mu poświęcić czasu i to jest taki dobry czas, na ile to już jest jakby jego jakby wpływ jego manipulacji, że on po prostu chce być z tobą, e, chce, żebyś się interesował jego problemami, żeby on ci mógł opowiadać albo żebyś ty mógł mu coś tłumaczyć.
I jakby trzeba umieć się tak, i to po prostu przychodzi z Bożego objawienia, też z, z doświadczenia, kiedy, kiedy rozpoznać, że to już jest takie coś, że widzisz, jakby ja widzę coś takiego w sobie, że rozmawiam już z kimś albo poświęcam komuś czas, ale już w tym nie ma przepływu życia, że to jest takie ścieranie się z tą osobą, nawet jeżeli ona, ona nawet wygląda na zainteresowaną, ona dopytuje różnych rzeczy, ale czuję, że to już jest takie, że to już, że nie ma, jakby nie ma przepływu życia, że to już jest tak trochę takie odgrze, odgrzewanie kotleta i rzucanie grochem o ścianę. I wtedy bardzo często taka osoba jest konfrontowana w takim sensie, że daje mu coś do zrobienia, tak? Jakiś następny krok i zobaczymy, czy to robi. I nie ma rozmów, nie ma, nie ma es em esów, nie ma dzwonienia, nie ma spotkań duszpasterskich, jeżeli, da, jeżeli ta osoba nie zrobi danej konkretnej rzeczy. Bo utknęła w czymś. Jeśli nie pójdzie dalej, to bez sensu poświęcać jej czas. To tak jakby ktoś zapisał się na kurs prawa jazdy i stwierdził, że a on w sumie olewa znaki drogowe, on chce się nauczyć jeździć, chce, chce wsiąść do samochodu i chce wyjechać na miasto. No, jeżeli, pewnych, jeśli pewnego zadania domowego człowiek nie przerobi, to nie pójdzie, do, nie pójdzie krok dalej, tak? Jak, jak człowiek idzie na studia na pierwszy rok, to nie pójdzie od razu na drugi. Musi odrobić swoje na pierwszym roku, zdać ten rok, żeby iść na drugi. To nie? Przecież i w duchowym rozwoju jest dokładnie tak samo. No, nie przeskoczymy pewnych rzeczy. Nie przeskoczymy Nowego Narodzenia, nie przeskoczymy chodzenia w wierze, tak? Nie przeskoczymy znajomości Ewangelii. Takich rzeczy w chrześcijaństwie nie da się przeskoczyć. Po prostu się nie da.
Jeżeli ten film był dla Ciebie wartościowy, kliknij proszę łapkę w górę, napisz jakikolwiek komentarz, na przykład Jezus jest Panem, dzięki temu YouTube będzie go bardziej promował i więcej osób będzie go mogło zobaczyć. Jeżeli chcesz być na bieżąco z materiałami, które udostępniamy, kliknij przycisk subskrybuj, a jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, potrzebujesz uzdrowienia, uwolnienia, napisz do mnie przez Facebooka lub zostaw wiadomość w komentarzu pod tym filmem. Do usłyszenia, cześć!